Cześć, witajcie, z tej strony Ewa, to jest kolejny odcinek z mojej małej prywaty dla Farminga siedemnastego. A dziś jest z nami wyjątkowy gość, mój przyjaciel, mój wielki sąsiad Urban,
Cześć.
który jest z nami, że tak powiem, wirtualnie, zdalnie, że tak rzeknę, w, w, tak, tak, w delegacji, można by powiedzieć. Bo on tam jakieś takie dziwne dziwności robi. Niemniej jednak, mm, niemniej jednak dzisiaj czas nadszedł na umodernizowanie gospodarstwa. Sprzedajemy naszego wysłużonego Mercedesa. Ładny był. Amerykański.
Już wiem, co zrobimy na brytyjskiej.
Dobrze, to za chwilę. Daj mi skończyć, bo ja muszę sprzedać i kupić. Więc idę do Janusza, sprzedaję.
No dobra.
I mamy dwieście tysięcy. Marian, daj mi ciągnik. No i kurczę, mam, mam rozkminę, nie? Bo generalnie chciałem kupić, chciałem kupić tego Deutscha studziesięciokonnego, but wymyśliłem, że może bym kupił Claasa dziewięćdziesięciokonnego. To jest w sumie dwadzieścia kucy różnica, ja potrzebuję małego zwinnego traktorka do, do przątu, nie? I chyba kupię tego Claasa. O, do oprysków też będzie dobry, bo można, można mu wąskie opony założyć.
A temu Deutschowi też, czy nie?
Właśnie sprawdzę, ale chyba też, wiesz?
Fajnie, bo właśnie sobie go wziął, to też bym chciał.
Podwójne to koła tylne, wąskie opony też można.
A, to spoko.
Ale wezmę sobie Claasa, a co? Tak, żeby zielono było. Na standardowych oponach, z koparką. Kupujemy. Kupiony, proszę Państwa, proszę, jaka burżuazja nastąpiła. I jeszcze potrzebuję pług. W związku z tym, że mój pług Kuhna jest już wysłużony, mam już innego kupca, tylko jeszcze nie przyjechał. Znalazłem w sklepie taki pług, yy, nawet nie wiem jaki to jest model generalnie, sześciometrowy. To jest na podstawie chyba tej samej Amazonki. Trochę pordzewiały, ale co, kupię go. I tym sposobem z dwustu tysięcy zrobiło nam się sto trzydzieści pięć tysięcy. O. Tu stoi obciążnik, zaraz mi się przyda. No i proszę. Wiesz, jaki ten Claas jest ładny? Bez kitu.
Serio?
O kurde.
A w środku jak ma? On, te, on teraz wyszedł, czy dawno już?
Nie wiem, wiesz?
Bo kiedyś taki też Claas, też taki właśnie mały i był gówniany w środku.
Ty, no powiem ci tak, że...
W środku jak ma, ładnie?
Że tak, poczekaj. Otwierają się drzwi, szyberdach i tylna szyba.
A to sobie zobaczę. Dawno go pobrałeś, czy teraz jakoś?
A nie wiem, nie wiem. Podrzucę ci link może, jak znajdę.
No dobra, sobie zobaczę. Bo aż ciekawy jest. A bo zobaczę sobie na odcinku.
E, ja go widziałem, wiesz, gdzie u Cynka.
A, no to na pewno jest dobry. Ale u Cyka, czy on...
Ej, fajny.
Jak Cenek go zrobił, to jest ładny, dobry mod.
Wszystko działa. Dobra, ludziska, to jest nasz nowy nabytek. Claas Axos trzysta trzydzieści. Nie wiem, czy te klasy... Widziałeś jakieś takiego klasa na żywo?
No, przecież jeździłem.
I powiedz mi, one rzeczywiście... O Boże. <gasps>
Co? No wiesz, wyciągałeś na, wy... widziałeś na wyciąganiu tego klasa?
To właśnie Axos? Ty, one mają... One mają ten... Yy, o Boże.
Chyba z Axosa czy Ariona?
Już ci mówię. Axos.
Aha, to tamten jest Arion. sześćset dwadzieścia. Albo sześćset dziesięć. C, no sześćset dziesięć C.
Nie, to jest ten Arion. Axos. trzysta trzydzieści dziewięć. To jest ten najmniejszy chyba ich ciągnik, nie?
Nie, to są mniejsze.
Są?
No, to ci coś wydaje.
Czekaj. Dobra. Ale on mają ten... O Jezu, rewers?
Eee, wiem, że od Ariona są. A co masz z boku? Jak masz na tam, tam z boku?
Nie mam właśnie nic. Mam takie wypustki jakby na, wiesz, na... Na... Yy...
No wiesz, w tym, w tym Arionie, co ja jeździłem, to z boku masz taki jakby gałkę. Z boku masz takie przyciski plus, minus i to jest właśnie...
Mhm. No nie, trochę bieda w środku jest.
I tam zmieniasz bieg, a rewers masz z boku, nie przy kierownicy.
No tak, ale tu nie masz. No to zobaczysz sobie na odcinku u mnie.
Na pewno jest. Mi się coś wydaje, że one będą miały rewers. No i wtedy z boku właśnie sobie klikasz, jedziesz i on sobie sam zmienia biegi jakby automatycznie. Jakby automat, tylko że musisz kliknąć guzik, nie?
Mhm. Mhm.
Nie musisz jakieś tam wajchy przełączać, tylko klik, klikasz plus albo minus, wtedy zwiększa.
Rozumiem.
Jest wtedy A jeden, A dwa, A trzy, A cztery i wtedy już jest B jeden, B dwa, nie? A największe to jest D cztery. To ma szesnaście biegów. Chyba szesnaście, szesnaście do przodu i chyba cztery do tyłu.
szesnaście... No, no. O Boże, nie mogę, jak on chodzi, jak mu ten, jak dopuszczę na luz, nie? I on tak by takie...
No.
Mm, schodzi z obrotów. A powiedz mi, czy one mają rzeczywiście w realu też taką... E, też ten e, przedni tuz e, taki wystawiony do przodu?
Wiesz co? Nie widziałem jeszcze tego takiego klasa chyba z tuzem. Ale chyba, no tak, bo obciążnik mają wystawiony dosyć ładnie. To tuz raczej też będą miały.
Dobra. Ja idę orać. Mam jedno pole do zaorania jeszcze.
Trzy stoi zgrabić.
I ten. I właśnie na odcinku sobie pogadamy trochę tak z Urbanem tutaj.
A co?
A co? Ty mało dzisiaj rozmowny. Bo po Sylwestrze.
Jak ja wczorajszy.
Mhm.
<laughs>
Jasne. <clears throat> Przepraszam.
A ty, a ty niby nie. Jak po czworakach do domu wracam.
Ja? Ja nie chodziłem po czworaku.
Mówię, że wracałeś po czworakach.
Wypraszam sobie.
Chwiejnym krokiem. Od lewej do prawej.
Chwiejnym krokiem. Ja się ludziska napiję herbaty.
Nie, jeszcze soja muszę.
Wasze zdrowie.
Zapomniałem o soi. A co skosisz już?
Nie.
No dobra, to się skoszę. Też największym headerem wtedy.
Ludziska, bo generalnie wyszło tak, że Urban naprawia save z... Bo, naprawy.
Naprawia, kurde, się save usunął.
Bo wiecie, ludziska, Urban jest słaby i się mu save usunął.
No to naprawia praktycznie. Największymi masz i blokuje się wszędzie.
No.
Tak jest, to ja.
I tyle w temacie. A ja jedę na pole numer pięć, tutaj zostało mi to do zaorania, rozkładam. O kurwa, ktoś przyjechał i orał mi pole.
Janusz pewnie, łopatą.
Ty, no bez kitu. Dobra. Nie no, ludziska, ja próbowałem to orać, natomiast dostałem telefon, że ziomek jest zainteresowany. Taki Gerard z sąsiedniej wioski. Zainteresowany jest zakupem pługa. No to wróciłem, pług umyłem. On pieniędzy jeszcze nie przelał, ale mówię, no już nie będę go używał, nie? To kupiłem do lekkiego remontu. I to niby, wiesz, tak, to jest dziwne, bo ta modyfikacja jest zrobiona tak, że jakby w sklepie masz wymóg trzystu koni do niej, nie?
Aha.
A ja podpiąłem swojego Sejma sto dziewięćdziesiąt kuca i on idzie jak dziki nie z nią.
No bo to wiesz, ale pod górę już pojedziesz dwa na godzinę.
No nie właśnie.
Aha. No to też zależy od traktora. Bo jakbyś wziął teraz takiego z gry... Aha, to masz z gry, nie?
Mhm.
A to też zależy.
Że wiesz, ktoś mógł się tak, tak sobie napisać, nie? Ale do pięcioskibowego trzysta kuca?
Aha! No gdzie na... Gdzie trzysta kurta, człowieku? Jak sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt.
No to ile się liczy na skibę?
Na skibę, czekaj. Yy, z piętnaście, piętnaście, dwadzieścia koni. Zależy też jaka skiba, masz wielkie skiby i wiesz. Jedna ci przerzuca, wiesz. Wiesz, jakie masz y, odstępy między skibami też, nie?
Mhm. I czy są przedpłużki, czy nie?
Na skibę chodzi o... Co?
Przedpłużki czy są chyba, nie?
Yy, kurde. Chodzi mi o...
Jak ci wypierdzieli skiba jedna, to wiesz, to masz na dziesięć metrów, nie?
Dobra, muszę to sprostować tutaj, kurde, bo pokrzywiłem.
I to pierdzieli. A, a taka mała od jakiegoś takiego polskiego małego pługa, to, to ci mało, wiesz, nie?
No rozum, ja rozumiem, o co chodzi.
Nie, sześćdziesiąt trzy skiba wyciągnie, nawet czwórkę pociągnę.
No i
Także na skibę będziesz wychodziło około piętnastu, piętnastu do dwudziestu koni.
trzydzieści. No a tu jest, rozumiesz, piątka obracana, czyli jakby dziesięć skip, nie?
Nie, to, to się tak nie liczy.
Aha.
Po prostu jak masz skiby do góry, nie? To masz większy ciężar i to wtedy też większy traktor do tego musi być, nie?
No. No słuchaj, ja tego kuna obracanego, co teraz kupiłem, ciągam sto dziewięćdziesięciokonnym Fortisem.
To ze spokojem ciągnie.
No spokojnie. A mówię ci, a w, jak kupujesz modyfikację, to ona ma informację, że potrzebuje trzystu kunie. To jest trochę głupie, no ale nieważne. W każdym razie ludziska ciśniemy dalej, kolejny odcinek Zorki, bo już jeden...
Wiesz, że ten Amazon oryginalny ma sto osiemdziesiąt,
Kuni? Wymagania sto osiemdziesiąt kucy?
a ten duży, ten duży le- ma tam dziesięć.
Urban przerywa cię.
Teraz.
No to jest okej. No widzicie, ludziska, tak to wygląda niestety.
Pomylił się.
A ja się napiję znowu herbatki.
Patrz.
No. I tak zaprosiłem, mówię, a Urbon, Urbona, <clears throat> Urbona se zaproszę, co by chłopak nie był samotny.
I tak, bo ja muszę zawsze...
Co?
Ja muszę czarną robotę odwalać.
Murzyńską, no oczywiście, ktoś musi być tu murzynem.
Bo ja tu sobie sobie nic nie robiłem.
Ktoś musi być padawanem.
Aha. <laughs> Ja jeszcze tylko teraz dwa pola.
Pad-, padło na ciebie.
Kurde, ja pier... Teraz będę leciał. Sobie to zbalotuję. A zwiozę jutro. Jeszcze godzi-, jutro jeszcze godzinę poświęcimy gdzieś.
No także. No myślę, że to spokojnie.
Ty sobie swoje maszyny...
Ogarniemy temat. No i tak to wygląda.
No.
Kolejne pole. W zasadzie kończymy już orki. Zawsze tylko te skultywatoruję jeszcze te, te pola. Nie wiem, czy będę siał poplony, wiesz?
E, tutaj? Aha, tam.
Nie, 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 ja mówię o swojej serii tutaj.
Wiesz, za takich dużych te...
Przerywa.
Kurde, co jest?
Masz włączony na przycisk, nie?
Nie.
Nie wiem.
No dobra, mów.
Na takich dużych, ile tam masz hektarów? Dużo dosyć?
Wiesz co, ja mam w tym momencie cztery pola.
Yy, aha. <laughs>
Nie, pięć przy.
Ja tutaj, ja na takich dużych P G R-ach to się poplonów raczej nie sieje, bo czasu nie ma.
Nie wiem, trudno jest powiedzieć, że to jest... Ja mam trzymetrowy siewnik.
Wiesz co, jak e, taka spółdzielnia chce coś... Nie wiem, czy jest wymaganie, żeby na takich właśnie tych siać poplon. Na małych, jak masz powyżej iluś teraz hektarów, to musisz siać poplonie.
Musisz?
No. To jest obowiązek. Nie, nie, jak jesteś w takiej specjalnej, nie wiem, to jest.
Grupę producenckiej.
Po grupie i zostaje za to ka-
Mhm.
Coś, jesteś w czymś innym, ale wiem, my w tym chyba nie jesteśmy. Nie wiem, jak to było. Kiedyś było tak, albo teraz jest inaczej, już nie pamiętam sam.
Kurde, jakie to pole jest nieforemne, matko kochana.
Sklina czy jak?
Znaczy, on jest takie sklina i takie dziwne, to nie jest jakaś tam, wiesz, bryła w miarę kwadratowa. To jest taki jakby, kurczę, obciosany ziemniak.
Aha.
No nie wiem, jak to, wiesz, wytłumaczyć. Niby, niby jest tak, że, <clears throat> że przy wjazdku jest, wiesz, od łąki jest prosto, natomiast później ono się rozszerza i to, co jest, to, co, wiesz, jak odorasz prosto, no to ci się okazuje, że później robisz mijaka na środku, nie? I musisz zdecydować, czy jak to robić.
Aha.
No ja tak robię, że najwyżej poprawię, poprawię później, nie?
Aha, no, no.
Tak, żeby jakoś mniej więcej to równo było orane. I tak przyciąłem się przez środek, więc mam połówkę do zaorania jeszcze. Także wiesz, także to takie proste też nie jest. Zaraz będą te, zaraz będą w komentarzach hejty, że nie umiem orać. Tak nie umiem. Znaczy, wiesz, no z drugiej strony orka w realu zupełnie inaczej wygląda niż orka w farmingu. Co?
No, czasami w realu jak masz bruzdę, to jak wiedziesz, to nie wyjedzie.
No właśnie. A tu jest takie...
Jak masz, jak dobrze, ładnie od, orzesz od granicy, jak masz obrotówkę, nie?
Hmm.
Jest równo, to po prostu możesz sobie wyjść z traktora i on sam jedzie w bruździe, nie?
Masz dobrze punkt ustawiony i wszystko, nie? Masz gładko jak na stole. Możesz iść do domu, włączyć mu, jak masz pole tam trzy kilometry, to są, możesz iść do domu na kawę, nie?
No.
A później samochodem jechać na sam koniec pola i go zabrać. <laughs>
G P S odpalić, żeby sobie jeździł.
Też właśnie są takie. Bo to musi być dokładne te, nie? Położenie pola.
No, no. Mój kolega się zajmuje mierzeniem pól właśnie w takich rzeczach.
To nieźle.
No parę tysięcy zarabia na takich biznesach, nie?
No wiem, to jest geodeta, nie?
Znaczy on robi mapy, mapy wirtualne pól.
Aha.
W sensie, w sensie takim, że wie...
Cześć, od, geodeta jest od granic, nie? Chyba.
Tak.
Mi się pieprzyło z tym, bo to nowe projektuje.
Znaczy nie, on, on, on w sensie robi tak, że no, dostaje mapki, przyjeżdża na pole.
No i wyznacza granicę, jak, jak nie wiem, jakiś kamień graniczny wyorał, nie?
No tak, ale wiesz, oni robią...
Czy coś takiego.
No, wiesz co, on robi tak, że przyjeżdżają na pole, powiedzmy, nie wiem, sobie rolnik chce zamontować tego, wiesz, założyć tego G P S a, nie?
No, dobra.
On układa mu mapę, wiesz, wymierza to pole, układa te wszystkie, te wszystkie rzeczy, nak-, nakłada na program i programuje, nie?
O.
Wiesz, ścieżki są zawsze w tym samym miejscu i tak dalej, nie?
Aha, spoko. Wiem, o co chodzi.
Także zwykle seria singla, dzisiaj singiel z gościem. Taka sympatyczna końcóweczka. No.
Co, skończysz?
Nie, ale mówię końcóweczka dnia, w sensie.
Aha. Ja pierdolę, najgorszy dzień jutro.
Czemu? Bo do szkoły.
No. <laughs>
No ja do roboty.
To też gorsze, nie?
Daj spokój, nie chce mi się.
Oczywiście, że mi się chce, nie?
No i kurde, znowu muszę takiego przeciąć się i później popoprawiać. Bo nie dam rady się wciąć tak równo. Ja nie lubię takich pól.
Ja bym chciał, żeby znowu święta były.
A parę dni temu mówił, że nie czuł magii świąt.
<laughs> Sylwestra też nie czułem.
Ty niczego nie czułeś.
Wiem. Życie jest takie jakieś bez czucia.
Nie czułem.
Właśnie. Dlaczego tak ja tak mam?
Co?
Nie no, Sylwestra trochę czułem. Jakby jak o dwunastej, ale tak przez chwilę tylko.
To jest momencik.
<laughs> Właśnie. Ale serio.
Oj, Urban, Urban. Coś z ciebie wyrośnie.
Porządny rolnik.
Tak.
Mówię ci.
I sławny youtuber.
Zobacz.
Co?
Dobra, i
Coś ty powiedział?
Że mnie rolnik szuka żony, zobaczysz.
O kurde. Niech to tylko twoja kobieta to usłyszy. To ona ci zrobi.
Nie wiem dlaczego, ale mi się pająk popsuł. Bo jedzie.
Może pasek ci pękł.
Jak tu paska nie ma.
No to ci właśnie pękł.
Aha, to niezły Janusz. Aj, kurde, jeszcze to zgrabi i będę spadał, się chociaż wyspie, wy, wyśpię, żeby myśleć coś.
I tak nie będziesz myślał.
Brawo.
No bez kitu.
Ja nawet teraz nie myślę.
No to wiem akurat. To akurat nie nowość.
Wiadomo. Taki ja. Taki ty.
A, daj spokój.
Człowieku, tak mi się nie chce iść, nie? Mi się nic nie chce robić w ogóle jakoś jestem.
Dlaczego?
To rok taki oschły. Takie spowolnione tempo jest.
Oschły. Oschły rok miał. No ludziska, trzymaj tam mnie.
Czy taki spowolniony, o. Że nic się nie dzieje szybko, tak. I...
Masakra, ty.
No serio. A czy ty możesz wiedzieć, jak ty pod stołem spałeś?
Jeszcze raz.
<laughs> Mówię, że Sylwester mi dość szybko przeleciał, nie?
No, no.
Się pyta, a się pytał, a tobie? I odpowiedź, a co ty możesz wiedzieć, jak tyś pod stołem leżał?
<laughs> No nie, ja akurat stołu nie, nie, nie zaliczyłem, bo stołu nie mieliśmy. A! Nie, spokojnie, było na Sylwestra.
To niezłe.
Fajnie strzelali.
No, u nas też dosyć. Nawet, nawet się nie skapłem, kiedy się skończyło, tak szybko to było.
Bez kitu.
U nas z piętnaście minut strzelali? dwadzieścia?
U nas jeszcze dzisiaj, u mnie na osiedlu jeszcze dzisiaj ten strzelają.
Spizgają. Znaczy u mnie tak po południu od, od jedenastej ja zacząłem pizgać.
I później tak strzelałem, tak strzelałem, gdzie sobie chodziłem na ogród, co postrzelałem na chwilę. I, i rura do chaty, nie?
O jest.
Pobierałem, renderowałem film, dobra, znowu rura na ogród, postrzelałem, postrzelałem, to było dwie godziny i do domu. Jak zaczęli pizgać, nie? szesnastej, siedemnastej zaczęło ciemno robić, nie?
Mhm.
Wziąłem większość petard, zacząłem sadzić wszędzie na ogrodzie, kurde, na podwórku. Człowieku. No cały czas pizgali, nie? Czy to wyrzutnie, czy rakiety, nie wiem.
Nie wiem, ja się na tym nie znam, nie lubię takich rzeczy.
Czemu?
Po prostu nie lubię jakoś tak. Znaczy do tego, że mojemu bratu kiedyś tam, wiesz, miał problem z takimi rzeczami.
Mocno?
Mój brat cioteczny kiedyś tam miał problem z takimi rzeczami.
Aha.
Petarda mu wystrzeliła w ręku.
Ale to się nie stało, nie?
No, no tam, wiesz, poparzoną rękę, nie?
Aha.
Dobra. Ja skończę...
Ja na szczęście jeszcze nie wybuchł.
Hmm. Ja skończę sobie tą połóweczkę, tu mam taki cyperek jeszcze do, do, do od, odorania. I będę kończył, bo ileż to można patrzeć, jak człowiek ora. Orze chyba.
Ale zaorał pole. <laughs>
Ty, no największe pole na tym, na mojej gospodarce.
A ja przyorałem w tym. Płot. Ten przyorał.
Dobra, ludziska, ja się w tym miejscu będę z wami żegnał.
Ej.
Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!
Na razie.